Epic Beats.
Słuchaczu się Mandero i Duty Biosfero. Wyrażam swą miłość cyfrą i literą. Z muzyką od dziecka jestem z branżą muzyczną. Jezus Umo powracam z żywotem i wieczną. Rapodajnią w chuju mam, że nie słuchają. Muzyczna gra są dostatnio modyfikacja. To my pierwotnie aktywacja, anihilacja. Wyłącz to jak straż, najlepiej teraz. Wiesz, że zaraz to jebnięcie i no roz. Start pierdolnięcie i długi roztop. Ziomal pan ten top, robię pod top. Intro czytaj int one love pop. Rozwinięcie, ejo rap gro, gry R rap AP. To pop, chłonę potop, a ty szykuj mop. Jak cymbale nie wiesz, co to MOP. Może się przedstawię, to fanatyk konopi i dobrej muzyki, kocham nie tylko metali. To dla mych ziomali, tych co prawo łamali, jak i dobrych ludzi, co mało kumali. To dla mej Polski, co żyli biedowali. To dla raperów, jesteście wspaniali. Prawdę nam dawali, choć nie byli idealni. To dla złych, co w więziennej celi. Dla tych w psychiatrykach, co nieuleczalni. Kto jest bez winy, niech rzuca kamieniami. We mnie bluzgami, ja odbijam płomieniami. Zapraszam w podróż z moimi myślami, różnymi rozkminami i prawdy ziarenkami. Ma wiedza nabyta, dzielę się informacjami. To moje życie, nie idź za moimi butami. Zawodu informatyk, raper z pasjami. Wnioski i refleksje, zdaję raport codzienności i zapraszam w drogę ku wieczności i wolności. Mam kobietę, to Shakira, co za opowieści. Jest przenajświętsza w cudownej miłości. Kiedyś brat i siostra, teraz facet i kobieta. Było życie przed życiem, co nie wyżyta. Algorytm wynik zwraca, powiedz co bzeta. To już koniec skarbie, łączy nas meta. Jak dalej tego słuchasz, to zdradzę ci sekreta. Nie propsuję, ja lubuję, kręci mnie feta. Jak masz mnie za ćpuna, potraktuj to jak peta. Zgaś to, wyłącz pauza, wypierdol do kosza. Ostrzega, by nie wynieśli cię na noszach. To ciężka płyta o moich kurwa przejściach, przeżyciach, uśmiechach i wkurwieniach. Dużo będzie słonia i podróżach po słońcach.
Epic Beats.